Przewaga Igi, jeżeli chodzi o poziom sportowy w tej chwili, no przynajmniej taka była przed tą dłuższą przerwą w grze Igi, jest tak duża, że, że ona powinna znowu zdominować konkurencję.
Dzień dobry Państwu, Super Express Sport, tuż po losowaniu głównej drabinki Wimbledonu, za nami kwalifikacje, przed nami turniej główny, siódemka Polaków. Po, o niej sobie porozmawiamy z Michałem Chojeckim, ekspert tenisowy Super Expressu.
Witam.
Dzień dobry. Michał, twoje pierwsze wrażenia po losowaniu? Tak kręciłeś nosem trochę.
Znaczy tak, no największe emocje oczywiście wzbudzało pytanie, czy, czy Iga Świątek trafi na Serenę Williams, bo było to możliwe. Serena, tak.
Na szczęście nie, albo może szkoda.
Odpowiedź na to pytanie jest taka, że Iga nie trafiła na Serenę, a do tego jeszcze Serena jest w drugiej połowie drabinki, tak więc panie dopiero mogą na siebie wpaść, jak wiadomo, w finale. Do tego daleka droga, myślę, że prędzej Iga w tym finale zagra niż Serena, bo raczej nie obiecuję sobie za dużo po występie Amerykanki po tak długiej przerwie.
Czyli mamy na razie taki spokojny początek w wykonaniu Igi, bo na niej się na razie skupimy. Eee, Jana Fett, kwalifikantka z Chorwacji. Niewiele ona, ona mówi, bardziej sobie porozmawiajmy o Idze, która trochę odpoczywała, świętowała także sukces w Paryżu i, i jest trochę zagadką na trawie pewnie.
Tak. No tak, no wiadomo, forma Igi Świątek jest, jest sporą niewiadomą. Oczywiście no, seria trzydziestu pięciu meczów wygranych z rzędu to no, stawia automatycznie Igę w roli faworytki numer jeden, natomiast no, Iga sama podkreśla, że na tej trawie nie czuje się zbyt pewnie. Do tego jeszcze po French Open nie wystąpiła w Berlinie, postawiła na odpoczynek, potem spokojne treningi. Nie było tej praktyki meczowej, nawet Agnieszka Radwańska mówiła, że to jest nieco ryzykowna decyzja, natomiast myślę, że Iga jest w takim gazie i jej przewaga, jeżeli chodzi o poziom sportowy nad resztą stawki, jest tak duża, że powinna tak naprawdę dominować na każdej nawierzchni, nawet na tej trawie, na której, na której teoretycznie czuje się nieco gorzej.
Twoim zdaniem największe rywalki, najgroźniejsze rywalki w drodze do ewentualnego finału?
Szczerze powiem, że Coco Gauff jest...
Czy to, czyli podobny zestaw do Paryża?
Tak, wiadomo, że Coco Gauff już nie będzie powtórki z Paryża, bo Coco jest w tej samej połówce co Iga, natomiast Coco tak naprawdę ten finał był nieco mylący, bo Coco po prostu zżarła trema, zapłaciła frycowe, po prostu nie, nie, nie udźwignęła presji związanej z całą otoczką takiego wydarzenia jak wielkoszlemowy finał. Natomiast Coco to jest naprawdę ogromny talent, który się błyskawicznie rozwija, do tego na trawie powinna być jeszcze groźniejsza niż na mączce. Jej, jej styl gry bardzo pasuje do tej nawierzchni, płaski serwis, dobra gra przy siatce, mocne uderzenia płaskie z głębi kortu. To jest naprawdę ogromny potencjał. Poza tym Simona Halep, czyli no myślę, że ta wielka mistrzyni, która już Wimbledon wygrała, to jest zawsze ogromny kapitał, jeżeli chodzi o doświadczenie. Ona łapie formę, wyraźnie wraca. W French Open co prawda odpadła w dziwnych okolicznościach, wiadomo, słynny atak paniki w meczu z Chinką. Natomiast ja myślę, że Simona jeszcze o sobie przypomni i pokaże, że stać ją na wygrywanie wielkich turniejów. Czy już teraz, to się okaże, natomiast, natomiast jest to potencjał wciąż bardzo ogromny.
Nie wiem, czy Michał dobrze usłyszałem, bo rozmawialiśmy sobie o ewentualnej drodze Igi do, do finału. Tam tutaj Już w internecie jest pewna rozpiska ewentualnych nazwisk, tak. Czyli Fed, Kovinić, Putincewa, Krejcikowa, Pegula, Badosa, Kontaveit. Czy to faktycznie może tak być? Bo mówię, że to jest rozstawienie, ale po drodze ktoś tam może jednak wypaść.
Tak, to jest, to jest rozstawienie.
Mówisz o Halep.
Natomiast tak, no, przede wszystkim najpierw jest Jana Fett, to jest kwalifikantka, to jest dziewczyna z, z trzeciej setki, więc no, nie należy się raczej obawiać, że postawi się Idze. Natomiast no, pamiętajmy, że ta dziewczyna już ma trzy rozegrane mecze na londyńskiej trawie, wygrała kwalifikację, a to jest zawsze atut w postaci ogrania, obycia się z tą nawierzchnią. Iga wiadomo, no, ona już od tygodnia trenuje w Londynie, przyleciała tam chyba w poniedziałek albo wtorek, więc też się obyła z tą nawierzchnią, natomiast no wiadomo, trawa to nie jest to, trening to nie jest to samo co mecz, więc no Iga na pewno, na pewno będzie musiała się trochę wgrać w tą nawierzchnię i bardzo dobrze, że w pierwszej rundzie trafiła na rywalkę, która nie powinna jej zawieść jakoś przesadnie wysoko poprzeczki. Natomiast później tak, no myślę, że potem będzie Danka Kovinić, z którą Iga grała niedawno w Paryżu. To był naprawdę zaskakująco zacięty mecz, bo, bo tenisistka z Czarnogóry postawiła się Idze, zwłaszcza w pierwszym secie. Natomiast na trawie ona nie osiąga już takich rezultatów. Myślę, że Iga tą przeszkodę też powinna pokonać bez większych problemów. No i pierwszą rozstawioną zawodniczkę, na którą może trafić, to jest Julia Putincewa z Kazachstanu. Czyli taka zawodniczka bardzo waleczna, bardzo z, dobrze biegająca, ale też myślę, że na, na trawie Iga powinna po prostu siłą fizyczną ją zdominować.
Michale, porozmawiajmy sobie jeszcze też o innych dziewczynach, tak krótko, zanim przejdziemy do, do innych tematów. Magda Linette i Fernanda Contreras Gomez, też kwalifikantka z Meksyku.
Tak, no ja myślę, że Magda, Magda ostatnio znowu łapała wiatr w żagle, wiadomo, ta jej forma trochę faluje, ona ma dużo problemów ze, ze zdrowiem, potem bardzo ważne jest w grze Magdy złapanie po prostu odpowiedniej pewności siebie, do czego potrzebuje trochę zwycięstw.
Co możemy o tym powiedzieć?
W Eastbourne zaprezentowała się nieźle i myślę, że, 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 że tą pierwszą przeszkodę powinna pokonać bez, bez większych problemów.
Awans Mai Chwalińskiej to zaskoczenie, czy nie?
Mai Chwalińskiej to jest przede wszystkim wspaniała sprawa, to jest dziewczyna, bardzo duży talent, zresztą bliska przyjaciółka Igi Świątek, one są z tego samego rocznika, razem, razem odnosiły sukcesy w juniorskim tenisie, w rozgrywkach międzynarodowych, drużynowych. Natomiast Maja, no wiadomo, słabsza fizycznie, potem miała też problemy z, z depresją, rok temu musiała przerwać karierę. Bardzo fajnie, że ta dziewczyna wróciła, bo to jest ogromny talent, to jest bardzo sympatyczna, fajna dziewczyna, której naprawdę warto kibicować. I już sam awans do, do głównej drabinki Wimbledonu, pierwszy w ogóle w jej karierze, to jest wspaniała sprawa i, i naprawdę bardzo się cieszę, że Mai się to udało.
Jeszcze powiedzmy, że Katarzyna Kawa zagra z Rebeką Marino, Magdalena Fręch z Kamilą Giorgi. Tutaj chyba możemy sobie szybko powiedzieć, że najtrudniejsza rywalka spośród wszystkich rywalek naszych pań.
No, Kam- Kamila Giorgi, wiadomo, no to jest zawodniczka, która no, gra pełne ryzyko, wszystko z całej siły, bardzo dobrze serwuje. No, kobieta trochę chaos, natomiast ostatnio grała całkiem nieźle. Myślę, że Magdę Fręch czeka no, bardzo ciężkie, ciężkie zadanie i to będzie ciekawa konfrontacja stylów. No, Magda Fręch, Magda Fręch jest taką zawodniczką bardziej grającą defensywny tenis, oparty na świetnej, świetnej obronie, wybieganiu, yy, przebijaniu. Kamila Giorgi, wiadomo, no bardzo Skrajna, skrajny atak, skrajna ofensywa, no i to będzie bardzo ciekawa jakby konfrontacja tych stylów.
Michał, przejdźmy do panów. Kamil Majchrzak, Thanasi Kokkinakis. Ciekawa para dla nas chyba.
No to jest, Thanasi Kokkinakis to jest bardzo duży talent, którego prześladował kontuzję. Bliski przyjaciel Nicka Kyrgiosa, zresztą
Myślałem, że powie, że Nick Kyrgios go prześladuje też.
no, z Nickiem Kyrgiosem akurat panowie się świetnie dogadują, grali ostatnio w deble, odnosili sukcesy. Dwaj bliscy przyjaciele, są podobne style gry, podobny styl takiego zwariowania i, i na korcie, i poza nim. No, ciężkie zadanie przed, przed Kamilem Majchrzakiem. Naprawdę Kokkinakis to jest duży talent, który jeżeli jest zdrowy, jeżeli jest w formie, to naprawdę ciężko się z nim gra. Natomiast gdyby się udało pokonać tego Australijczyka, to nagroda będzie ogromna, bo w drugiej rundzie prawdopodobnie będzie czekał Novak Djokovic.
Czyli pewnie kort centralny.
Prawdopodobnie kort centralny, główny faworyt, obrońca tytułu, myślę, że inaczej nie będzie.
Czyli powiedziałeś główny faworyt, twoim zdaniem Novak Djokovic, nie Rafa Nadal.
Tak, no nie, nie, Rafa Nadal, no całe szczęście, ja jako fan Rafa Nadala bardzo się cieszę, że on w ogóle tutaj zagra, bo przecież była, jego występ był wielką niewiadomą, wiadomo, ogromne problemy ze stopą i to nie jest, jak wiadomo, kontuzja, tylko no, to jest po prostu bardzo ciężka choroba kości, więc po French Open wydawało się, że, że, że Nadal zrobi sobie dłuższą przerwę w startach, że będzie po prostu bardziej skoncentrowany na wyleczeniu tej, tej nogi niż na, na treningach i powrocie do gry tak szybko, a to się okazało, że, że Rafę zobaczymy już na Wimbledonie. Natomiast dużo bym sobie nie obiecywał po występie Nadala na trawie, wiadomo, no, kiedyś wygrywał Wimbledon, ale to wtedy był w wielkiej formie, po prostu dominował i, i przekuwał jakby te sukcesy na mączce również na trawie. Teraz myślę, że nie wymieniałbym go w gronie największych faworytów. Myślę, że Novak Djokovic przede wszystkim, broniący tytułu, to jest zdecydowanie faworyt numer jeden. Natomiast w drugim szeregu Hubert Hurkacz spokojnie.
No właśnie, co sobie po nim obiecujemy?
Tak, no Hubert Hurkacz rok temu półfinał. Teraz znowu pokazał, że jest, że jest w świetnej formie, naprawdę spektakularny sukces w Halle, gdzie, gdzie pokonał między innymi Nicka Kyrgiosa w finale Daniła Miedwiediewa.
Daniil Miedwiediew, dwa poważne nazwiska.
Tak, no i naprawdę i zrobił to w wielkim stylu. No, wyrósł nam po prostu specjalista od gry na trawie. Do tego no, u Huberta jest trochę tak jak u Magdy Linette, że, że bardzo ważne u niego jest budowanie pewności siebie, więc trudno o lepsze przetarcie niż przed tak dużym turniejem jak Wimbledon, jak właśnie, jak właśnie sukces na, odniesiony w, w poprzednim występie, czyli zwycięstwo w turnieju A T P w Halle.
Ale już zanim sobie tutaj zaczęliśmy to nagrywać, mówiłeś, że rywal chyba najtrudniejszy z możliwych w pierwszej rundzie, Alejandro Davidovich Fokina, nieprzewidywalny Hiszpan.
Tak, znaczy nie wiem, czy najtrudniejszy z wszystkich możliwych, natomiast no zdecydowanie Hubert mógł wylosować lepiej. Alejandro Davidovich Fokina to jest zawodnik taki bardzo nieobliczalny, bardzo, bardzo taki groźny, kiedy jest w formie, naprawdę jest niebezpieczny. No, Hubi grał już z tym tenisistą cztery razy i bilans jest dwa dwa remisowy, więc to też pokazuje, przed jakim, przed jak trudnym wyzwaniem, jak na pierwszą rundę Hubert będzie musiał się zmierzyć. Natomiast myślę, że powinien sobie poradzić na trawie. Myślę, że jeżeli Hubert zaprezentuje swoje atuty, czyli świetny serwis, jeżeli będzie dobrze serwował, grał odważnie, agresywnie, przejmował inicjatywę, to myślę, że na tej nawierzchni on będzie faworytem.
Tenisiści nie bronią punktów za poprzedni sezon, dobrze czy źle?
No, dla mnie ta decyzja jest oczywiście skandaliczna, no bo to A T P, władze A T P i, i razem z nim władze W T A postanowiły ukarać organizatorów Wimbledonu za wykluczenie rosyjskich tenisistów i białoruskich, i białoruskich tenisistów.
Białoruskich tenisistów też, no i niestety będą grać.
Tak, no, powoływali się, że nie można dyskryminować zawodników ze względu na, na narodowość, natomiast no, zapominali po prostu o całym dramacie, który się rozgrywa i no, dla mnie to jest po prostu stawianie tej wartości obok, obok po prostu tego wszystkiego, co się dzieje na Ukrainie, to jest jakieś no, koszmarne nieporozumienie. Natomiast tak, no, organizatorzy Wimbledonu trochę się obawiali, że, że zawodnicy jakoś masowo zaczną się wycofywać właśnie, właśnie w związku z tym, że, że nie mają tutaj do wywalczenia punktów. Natomiast y, nic takiego tak naprawdę się nie wydarzyło. No, oczywiście troszkę zawodników zrezygnowało, ale jednak ten ogromny prestiż, którym się cieszy od, od, od dawien dawna Wimbledon, zrobił swoje. Swoje zrobiły też oczywiście ogromne premie tenisowe, finansowe. Już za występ w pierwszej rundzie to jest pięćdziesiąt tysięcy funtów. To jest naprawdę ogromne pieniądze. No, organizatorzy wrócili do y, tak naprawdę puli nagród sprzed, sprzed pandemii, nawet lekko, lekko przebili te, te, te progi i to też zrobiło swoje.
Na koniec zapytam y, o twój taki prywatny typ na ten turniej wśród panów, wśród, wśród pań.
Znaczy ja nie będę jakoś bardzo, bardzo oryginalny.
I się rozchodzimy.
No, faworytką numer jest Iga Świątek i nie jestem tutaj jakiś odosobniony w tej ocenie. No wiadomo, no Iga jeszcze na trawie nie odnosiła większych sukcesów, oczywiście poza triumfem w juniorskim Wimbledonie, ale to były trochę inne czasy, inna rzeczywistość. Natomiast no, tak jak już mówiłem, no, przewaga Igi, jeżeli chodzi o poziom sportowy w tej chwili, no przynajmniej taka była przed tą dłuższą przerwą w grze Igi, jest tak duża, że, że ona powinna znowu zdominować konkurencję. Tym bardziej, że no, wśród jej innych rywalek zapanował taki trochę marazm. Te, te pozostałe zawodniczki, które miały ją gonić, tak naprawdę no, grają tak bardzo nierówno, że, że trudno, trudno wskazać kogoś, kto mógłby tę dominację naszej wspaniałej Igi przerwać.
I wśród panów, rozumiem, Hubert Hurkacz też. W finale.
Hubert Hurkacz oczywiście, no oby, oby, no trafiąc...
<laughs> Po tym, co pokazał w Halle, na pewno narobił nam sporo apetytu.
Tak, znaczy no będę konsekwentny, jeżeli faworytem numer jeden jest Nowak Djokovic, ja się z tym zgadzam, no a Hubert Hurkacz trafił niestety do tej samej połówki drabinki co Nowak, no to finał wydaje się trochę ciężki, no ale nikt nam nie zabroni marzyć. Myślę, że Hubert naprawdę, wczoraj rozmawiałem z Michałem Przysiężnym, czyli byłem naszym e, tenisistą i on powiedział, że Hubert spokojnie według niego jeden z czterech zawodników, którzy mają największe szanse na triumf w Wimbledonie. Ja się z nim zgadzam. No, Novak Djokovic oczywiście faworyt numer jeden. Bardzo groźny będzie, myślę, ubiegłoroczny finalista Matteo Berrettini, czyli Włoch, Rzymianin, który no, przezwyciężył problemy ze zdrowiem, wrócił i naprawdę jest w niesamowitym gazie, a na trawie czuje się jak ryba w wodzie. A kolejny, kolejny, kolejny faworyci to, tak, to Hubert Hurkacz. Kto wie, co zaprezentuje Nick Kyrgios, czyli szalony Nick, który no, potencjał ma ogromny, talent, tylko no, nigdy nie wiadomo, co mu zaraz strzeli do głowy. No, być może, być może wreszcie dojrzał i pokaże swój ogromny potencjał.
My to sobie tak pomontujemy, że wyjdzie, że Iga Świątek wygrywa turniej pań, Hubert Hurkacz panów. Michał Chojecki był ze mną, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia.